Zagry. Kurwa, ale się mnie rozpadało.
Cheatery!
Ale żem skopał lądowanie, nie? Ktoś...
Rozumiem.
Patrzcie, patrzcie, jak wszyscy są wyżej nad nami, no nie?
Nie, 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 dwóch jest pod nami.
Czy chcecie mi powiedzieć, że gdy trzeba się napierdalać, to ja nie mam tekstur?
Dobra, dwóch gości tu ląduje na dachu obok.
Tak. Co?
Well, ja też nie mam.
O. Mam benzynkę.
O. Dobra,
I ja idę do drugiego budynku, pierdolę tak. Red Bulla.
No właśnie. Uff, tylko spieprzamy do drugiego razem.
Właśnie.
Okej. Hedu, no my ci nie pomożemy. Dobra, mam tekstury. Okej.
Dwóch gości położyłem.
To mam.
Biegnę.
Ale jedynie co podniosłem, to energetyka. Biega tam bez broni, Hedu. Koleś. Skoczył w dół.
Jeszcze jeden?
No, skoczył w tą dziurę tam.
Pomogę ci z dachu tego budynku, jeżeli się da. Nie da się.
Jak będzie jakaś broń, to ci pomogę.
Makacze.
Jezus, pistolet.
Jebane kurwa muchy. Tylko jeden gościu tam się.
Oh yeah.
<laughs> Okej, Hedu.
Jesteś chyba.
Yes. Oh yeah, baby.
<laughs> Dwururka, no nie?
Biega, biega.
Gdzie wbiega tu?
Pod nami. A to thane chyba.
Dobra, patrzę schody. Te schody patrzę. Patrz drugie.
Pasy.
Bo ja nie
Dobra, patrzę tylko.
Chodzę schodami, nie zabijcie mnie teraz.
słyszę do tego.
Chodzę do was. Chodzę do was.
Oni... Co to kurwa było? Weź, akurat ekwipunek otworzyłem, spierdalaj. Ja otwieram ekwipunek, no bo...
Słyszę, biega, biega. Biega u mnie.
Ja też biegam.
Nie, u mnie biega, po mojej stronie.
Dobra.
Dobra, padł.
Debil.
<laughs>
GG. Co on zrobił?
Po prostu se wbiegł.
Wbiegł pod dwa razy, pod dwie dwururki, no nie?
Ja. Ktoś skoczył z was teraz?
Nie.
Nie.
No to właśnie ktoś tu jest.
Tak, jest, jest, jest.
Gdzie?
A nie, to ty jesteś. Nieważne.
Mi się zdawało, że ostatnich zabiliśmy.
A tu thane jest, dobra.
Dobra, panowie, minuta. Ja się idę schować na sekundę, obiorę babci jabłko i gramy.
Wszystko jej obierz. Ej, panowie, będę robił trade z wami, nie?
Dam ci pompę za kara.
<laughs> Mam dwa tłumiki do R-ów.
Bierę.
Trady robię tylko, a nie bierę.
Ja mam, o.
To jest, panie, wiesz jaki to jest cenny...
Mam do wymiany kolimator.
To jest cenny nabytek.
Przyjdź pan następnym razem.
No, niech pan przyjdzie jutro.
Nie no, daj kurwa Zizi. Ja jestem teamowym graczem. Po Kalo czekałem w strefie, kurwa poszedł, nawet nic nie powiedział. Tanek dałem amunicję. Tobie dałem celownik też chyba z tego co pamiętam jakiś.
Ja tobie dałem ósemkę i co?
Co mi z tego było?
Bardzo wiele, wygraliśmy wtedy.
Nikogo nie zabiłem.
I have gówno.
Coś mnie ominęło?
Tak.
No, 3 kary, 2 ósemki.
Jak Hedu cię obrażał.
Mam dwójkę na trade'a w Zizi.
O ty, Janie Tapczanie, ty. Nie, kurde.
Dwójkę na trade'a.
Dobra, mam ładną emeczkę.
Ja bym chciał mieć w ogóle karabin jakiś, nie?
Ej, masz PM Azizi?
Nie, nie mam PMA.
Kurwa.
Kurde, czekajcie, bo mnie się rozpadało tak konkretnie.
Ja mam jedynie pistolecik i pompę. Ale też mam powiększony magazynek do PMA.
Zizi, daj ten tłumik.
Muzika, co?
Gdzie to dwójka?
Już ci rzucam.
Daj to!
Masz. A, to patelnia była.
O, kusza! Jest kusza! Jest kusza!
Mam 150 ama do
Tu z tłumiczkiem.
Możecie mi szukać rączki do tego.
pistoletu. Do umpa?
Do muzika.
Ktoś chce kolimator?
Okej.
A, że tego.
Ta, ja poproszę. Mi się dobrze gra zakaczam, ale tylko z kolimatorem. Z kominiatorem.
Gdzie ty jest?
Biegnę.
A, ja mam patelnię.
Idziemy na rozkok, co? Zara.
Ta. Jak jest strefa w ogóle?
Boże! Dajcie coś broń, no.
A może chodźmy, a chociaż szóstki odbijać z tymi patafianami? Może szóstki jeszcze zlutujemy, co?
Ja gdzie idziemy?
Bo nie mamy w ogóle broni.
Ja bym z tej górki poszedł do nich, wiesz?
Ja bym też na rozchod poszedł.
Ja też, ale nie mamy, a może żeby sobie strzelać z górki.
Jak nie ma mamo.
No pójdę na blisko.
Ja mam 30 do M-ki. Mam 30 do Akacza.
Miałem 30 do mikrouzi.
User joined your channel.
Czy ktoś z was ma jakąś piątkę
O.
User in your channel timed out.
do oddania?
Nie.
What the fuck?
Wyjebałem chyba tam.
Dwóch headowie się zdublowali.
Co to było? Co to było, ten komunikat po rusku? On trwał kilkanaście sekund.
Ale tam się montują na tych rozchokach.
Ma ktoś piątkę ammo do oddania?
Nie, niestety.
Bo mam jeden magazynek jedynie.
Nie, nie.
Ja mam jeden magazynek do Akacza, ale...
Ja mogę oddać 45, bo mam 150 do
A to ci mogę dać siódemkę.
Ta?
pistoletu.
O!
No bo mam.
Ja... Czekaj, czy ty masz tą moją ukochaną MK z tłumiczkiem?
No, Tumik ma ode mnie.
M416.
A, to nie, to nie. To nie.
Tumik ma ode mnie, kurde.
Mhm.
Bo ja mam drugi.
I te kurwa Japońcy są. Biegam jak pojebany, nic nie widzę.
Ale ich hejci, nie? A hejci ich tam.
Hejci i hejci. Co? Hedu, możesz mi dropnąć to ammo?
Tutaj pod nami nikogo nie ma, ja bym...
Trafnąłem ci tam przecież.
O ja!
Dobra, biegnij, będę cię.
Domek po drugiej stronie.
Nie, dobra, rip. Dobra, nie, nie, dobra, nie, nie, bo ja nie wiem, gdzie to jest, więc...
Tam jeden magazynek był, 30 sztuk.
A, no to nie ma co, ja tam nie mam pojęcia, gdzie to jest.
Te domki po drugiej stronie. Ała!
Skąd?
Spadł!
Spadł.
Aha.
Aaaa! Ale te tutaj też są otwarte, uważajcie. Gdzie jesteśmy teraz, są otwierane.
Nie wiem, kurwa, strzelają się, nic nie widać. Dziwne.
Bo to są żółtki!
Kurwa, pootwierane wszystko.
O, patrz, apteczka. Apteczka w środku.
Zostawili Kevlar dwójkę.
Haha.
Po co nam apteczki, nie?
Po co żółtką apteczki, po chuj?
Oni kamikadze są.
Ta.
To są piechurzy z...
O Jezu, ale mi będzie brakowało naszych składów, nie? Ja nie mogę, ty.
Nie martw się, thane, mamy jeszcze duo.
No ta, mam duo.
Ej, widzę!
Gdzie?
O, dobre info, dobre.
15 w budce.
Ta, w domu! Ej, co? Oni tu montują się tam między sobą, w środku. O Jezu, przed drzwiami, przed drzwiami!
No.
No to podbieg.
Czerwony, czerwony domek. Chodź, Zizi, chodź, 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 Zizi.
No tu idę.
Olej ich tam olej ich tam.
W tym domku.
W tym domu, chodźcie,
Kurwa nie.
No tak, chodźcie.
biegamy tam, kurwa, fajnie tam jest. Mi się tam podoba.
Mi też. O, zauważył mnie. Chodźcie, no. Ja myślałem, że raszuję.
No biegniemy!
Idziemy, no.
Ja miałem na pojedynczy, jestem idiotą. Ja na pojedynczym miałem, jestem kretynem.
Dobra, trz.
Osłaniajcie nas z Zizim.
Mhm.
Jestem kretynem i rzuć mi apteczkę to od razu.
Dom.
Miałem na pojedynczym.
Ja patrzę te drzwi.
Tupie.
Jak on mnie... Wybieg, wybieg, wybieg.
Dobra, padł od razu.
Tak.
Ej, no nie zabijajcie nas.
Jak on... Podnieś mnie. Jak on kurwa mnie zdjął?
A wy dobrzy jesteście.
Według mnie to nie był gracz serwera NH. Tfu, to jest SA.
No.
To nie była Azja. Ten gościu był lepszy. Ale wyczyścił.
Bob.
Ała.
Jak wyczyścił.
No, powiem wam.
A może to są jego towarzysze broni?
Nie, co ty? O, on wbiegał i tylko frak, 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 nie?
Polegli.
Ale poczyścił, ja nie mogę.
Siódemkę tu masz, thane.
Ja, nie, ja już wziąłem M-kę, wiesz?
Dajcie ammo.
Ja już wziąłem M-kę.
Zaraz cię rzucę, czekaj.
Ja też zaraz rzucę.
Powiększony magazynek gdzieś leży?
Ale ich poczyścił, ja pierdolę.
Leży, leży.
Ale do...
Do snajpy nawet leży.
Nie, do M-ki. Kurwa. Kurwa, laguje to wszystko, ja pierdolę.
Ten tam miał.
Wezmę
Ten tam, ten tego, ten.
ten. Ten nie miał.
Ten, jak nie?
Miał tego quick drawa.
A.
Kurwa, piątki gdzieś nie leży? Piątka gdzieś nie leży jeszcze?
Ja mam 132.
No nie, sam mam 0 piątki.
To rzucę, czekaj. 50 rzuciłem.
To rzuć Ziziemu, no nie?
No.
Ja miałem jakichś celowników potrzebował.
Weźcie, o, do kałacha jest dużo, a niech ktoś kałacha weźmie.
No niech ktoś kocha weźmie, ale ja jeszcze wyrzuciłem.
I... Ja nie chcę raka dostać. A to nie biorę.
Raka
Ma ktoś jakiś kolimator albo coś? Bo ja nie mam kolimatora.
Mogę ci dwójkę dać.
No to poproszę.
Będziesz grzeczny.
Będę grzeczny. Ale nas poskładał, nie?
No masz. Rzuciłem.
A ja znowu miałem tryb ognia pojedynczy, dzięki.
Zaczęło się od ciebie, jak
No bo ja tryb ognia pojedynczy miałem, no. Włączony i znowu się zdziwiłem.
No bo po co zmienić? Panie, full auto komu to potrzebne?
A gdzie wyrzuciłeś mi tą dwójkę?
No tam przy tym pierwszym przy drzwiach.
Okej.
Ten co was zajebał.
Dobra.
Wszystko po lutejszym.
Jakby ktoś znalazł jakąś kamizelkę, to wezmę, bo ja mam mocno obitą.
Powiększony magazynek do era tutaj u mnie. W budyneczku.
O kurde. Przydałby mi się.
Kurwa, jakie polutowane, no.
Mam holograficzny, chcesz?
Ja zauważyłem, że tu po raz kolejny była wielka wojna, nie? Zizi, ulecz się do końca. Tu masz kamizelkę headu.
Nie mam czym.
No to ja ci dam, chodź.
Gdzie jest?
U mnie.
Mam 6 apteczek w ogóle, sorry, nie
A, tam, dobra.
Aha.
zauważyłem.
Aha, no.
Teraz zauważyłem dopiero.
<laughs>
To fajnie, że z nich zbierałeś apteczki.
No.
To ja dwie poproszę, daj dwie Ziziemu i będzie.
Polska krew we mnie wrze.
Tak.
No.
Wszystko moje.
Wbijasz na bombsite A.
Teraz bandaże.
Ja jeszcze sobie wbił na bombsite A, nie? I w ułamku sekundy oddał strzał.
Koniec lot do KF. Kolejny.
I bania.
A w moich dłoniach byłby Desert Strike.
Tak.
7 apteczek.
I penistaty.
Weź nie, weź, kurde tutaj.
<laughs> Jest.
Marzenia.
Marzenia.
Marzena?
Marzenia. Weź mi tam na górę.
Marzena!
O, trafisz?
Patrz, wisram ci, patrz.
Kogo wy widzicie?
Ej, aha.
To.
Widzisz to? No zobacz, jak te apteczki wiszą w powietrzu.
Coś tu jedzie.
Patrz, ej, patrz na te apteczki.
Coś tu jedzie. Coś tu jedzie. Kalo do nas. Chodź na górę. Tak sam.
Chyba gdzie byście pobiegli.
Po tamtej stronie ulicy.
Tam. Podjechali tutaj do mnie.
No.
A! Nie, jadą, jadą.
I do drugiej strony.
Jechali.
Dać się, no. Rozlali się.
Dwa razy trafiłem.
No, a ja raz, więc jest.
Weź po te apteczki lewitujące, co?
Wziąłem.
Na dachu był.
Wziąłem. Trzeba ich dojechać. Oni, ej panowie, oni mogą tu, oni tu są, tu jest auto, bo oni się zatrzymali. Chodźcie do nas, chodźcie do nas, jedziecie do nas,
My nie.
Jak?
chodźcie.
Jadą.
Chodźcie do nas.
Gdzie jadą?
Nie wiem.
Aha.
Idziemy tutaj górą, nie? Na górę.
Idziemy tutaj górą na górę.
Przestań krytykować mój piękny polski język.
Jadą.
Wracają!
Nie, pojechali.
Pojechali, zostawili na śmigiem.
Hedu, chodźcie, chodź, Hedu, chodź do nas.
Nie ma ich.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Pojechali.
Jeżdżą cały czas
Ale gdzie?
Na górę.
na most jadą chyba, wiesz?
Dobra.
Będą na most jechać, no.
Słyszę ich. Gdzieś tu jadą, no.
Na NE, na most jadą, na bank.
A my panowie to musimy skrosować, wiecie? Skrosujmy i zajmijmy domki zwycięstwa, co?
Dobra, to są raki. Łódkę mamy.
Kurde.
Ktoś chce.
Nie obrażaj ich.
Hejcisz tylko.
Hejcisz ich wszystkich.
Hatery jedne.
Ty sam jesteś cheater.
O, kamizelka trójka. Nice.
Płyniemy tam, czy co?
Chyba no tam trzeba przepłynąć na drugą stronę.
Możesz hulajnogą jechać jak chcesz.
Nie mam.
Albo mostem przebiec.
O!
No, to się, kurde, medal po prostu dla Heda, nie?
Good plan. A no piękny kurwa jest. O, leci, leci.
Medal. Medal, kurde, Suicide Medal 2017.
Metal heada.
<laughs> Dobra, Hedu, weź zrób taki właśnie taką ikonkę medal Heda, nie? Za jakieś wybitnie dobre pomysły.
<laughs> Zostajesz wynagrodzony medalem Heada. Za najgłupszy pomysł.
Ale kurde, w tamtej rundzie poczarowałem z taktyką, żeśmy kurde...
A jak pocarowałeś, że nas jeden koleś umpem wyłożył.
Ale to nie w tym meczu, ja mówię. Poczarowałem, kurde, taktyką. Się udało.
Ułamku sekund stał.
No, a wy jak zawsze dobrze strzelaliście i to jest najważniejsze. Ej, strzelają do mnie! Z pleców.
Ale fajnie.
<laughs> Okej.
Hedu!
Czekajcie, ja ze dwu, ja ze dwu.
Pleców!
Aha.
No kurde, nie mogę teraz.
Ej, jak ty mówisz do mamki, kurwa?
Ej, tu jedzie samochód na górze.
Tak. Stanęli.
To GG. Hedu nie żyjesz. Hedu nie żyje.
Chwila.
No Hedu, gościa masz z tyłu.
Ale się rozlali.
A kur...
Leży kolejny.
Wow!
Wow.
Wypadł, kierowca nie wypadł, wiecie?
<laughs>
Idzie go podnieść, biegnie, podnieść go. Drugi biegnie.
Gdybym miał celownik, też bym strzelał.
Nie.
Co on kurwa zrobił? Czemu on... What?
A tam jest.
A,
Gdzie oni są?
Nie!
tam jest.
Widzieliście ich z pleców?
Na moście, przy moście.
To nie są ludzie, to są podludzie dosłownie. To nie są ludzie, kurwa.
Jesus, gdzie jest ktoś?
No to...
Bo ja jestem nieaktualny.
Most.
Most, most.
Takie auto tam stoi fajne,
Okej.
Ale oni bardzo dobrze grają, nie?
zielone.
Świetnie.
No kurwa, no. Wjechali ci na plecy, wjechali.
Nawet mnie nie trafili.
Widzicie dwóch czołgaczy?
<laughs> Tak!
Ten. I jeszcze jest gościu za kamieniem, ja czuwaję do niego.
Widzę, widać go za kamieniem tam.
No wiem właśnie, tylko nie... Goście tam jeszcze biegną.
Ile ty już masz fragów, ty, Kalo?
5. Dwóch z tych domków wywaliłem, teraz tych trzech.
Pierdolę.
Jeszcze jeden żyje w sumie. Czekaj, zobaczę na ten domek.
Czołgacz.
Mam
Ja
Ja nie.
17...
już nie, bo już nie mam ammo.
Ja mam 17.
Ja też.
W tym domku są.
Chodźcie na domki, zwycięstwo
No.
Ej, tam są ludzie, tam goście są.
zamykamy się.
No to idziemy do nich.
W domkach?
A dwóch ich zabiłem.
Gdzie są ludzie?
To chodźcie.
Ej, płyną łódką na SW.
Ja patrzę plecy.
Dobra, ostatnie 4 ammo mam.
Ja mam 14, dlatego ja mam już na umpa się przełożyłem.
Łódka płynie, łódka płynie.
Już nie mam w ogóle.
Samochód nas od prawej objechał. Pod domki samochód przyjechał. Panowie, chodźcie już pod domki. Gościu!
No już.
Gościu na W, na blisko!
Już?
285. Rozlał się 3.
Widzę.
Za drzewem jest maloa. Ma na jeden strzał. Za drzewem na...
Którym drzewo?
Jeszcze jest na górce na 15.
Zneutralizowany.
Górka 15 na
Wyskoczyli z tego. Z łódki tej wyskoczyli, widzicie?
No.
Na SE, biegną do...
Ale wyszli.
Jezus Maria, nie mam czym strzelać do nich.
Oni nie mają. Ja też mam 17 kul do M-ki.
Jezus. Ja mam 0.
Zabiję gościa, to może on będzie miał.
Ej, uważajcie, na N jeszcze jeden był. Bo strzelałem do niego. Na N jeszcze jeden był.
Chodźcie panowie do mnie tutaj. Mogą nas bić, nie powinni bić z tego domku. Może ten będzie miał ammo, chodźcie. Ta, dobra.
Tam jest jeszcze jeden, mówiłem.
No wiem, dlatego uwaga.
Ej, te peski nie dolatują, czajcie? What the fuck.
Bo są daleko.
Nie, bo 9 mm tak spada szybko w dół.
A, 9, tak. Aha, bo ty dziewiątki strzelasz.
No ja z umpa chciałem strzelać, to się nie da. Gdzie macie tego? Bo chcę ich zrobić.
Zizi, na domku jest, tak, tak. Dobrze strzela.
W którym domku?
On nie jest na domku.
W którym domku?
On jest na...
Kurwa, u Ziziego, no ile razy mam mówić, że u Ziziego?
Mhm. Dobra.
Widzę go.
Jest po prawej jeszcze Zizi.
Na lewej jeden.
Gościu jest na górce jeszcze.
Widzę, widzę. Ja chyba ginę.
Jeszcze jest na NC, na NC jest jeszcze jeden gościu.
Dobra. Chowam się.
Na NC jest jeszcze gość.
Jeszcze chyba budynek, czy gdzie?
Na prawej jest easy, z prawej jest easy. Na górkach na prawo.
Tutaj dwóch było.
Dobra, jestem. Biegnę do was.
Aha, tam!
Tak.
Czekajcie, widzę gościa.
Kurwa no. Niech jeszcze raz go ich chyli. Dobra, zginęli.
Brawo.
No, zabity ten jeden.
Wszyscy?
Leczę się.
Ci tutaj też zginęli, co leżeli.
Proszę. Amo 9, o 5 mm.
Amo daj kurwa.
Glocka miał. Ten coś miał. Masz czwórki tu, nie?
Czwórkę ja wezmę, Boże.
No, VSS.
Ja idę po czwórkę.
Amo 5 mm pilnie.
No to ja też. Ja mam 400 ammo do umpa.
Ja mam 30 amo.
400 ammo do umpa. Coś...
Ten gościu był.
U ciebie, Kalo, tak?
Co?
Jest celowniki czwórki.
Ej, gość w ogóle da się wywalono na dachu.
O Jezu, jaki lag.
Gdzie?
Mam freeza.
Znalazłeś tego gościa?
Nie, opóźnienie się.
Gdzie zabiłeś tego gościa? Gdzie zabiłeś tego gościa? Gdzie są te czwórki?
Tutaj.
Czwórki, nie, Kalo. Czwórka gdzie jest?
Tam przy...
U mnie jest czwórka.
No właśnie tam przy Zizim.
Dobra, dobra.
Widzisz tych gości na dole? Hedu?
Do strefy musimy biec.
Tak, tylko że... Blisko mam.
Gdzie gości na dole?
Przy drzewie leży.
Wziąłeś amodemki, wziąłeś, kurwa. Ile masz amodemki?
Mam ammo 47.
120.
Ej, rzuć, ja mam 30 ammo. Rzuć trochę. Magazynek ammo coś, o nie.
Masz.
Gitara. Strefa idzie.
40. Dobra, chodźcie.
Ja mam 0 ammo do M-ki.
Kurwa. Ja mam 47 DM-ki.
A nie, mam 7.
Kurwa, dwóch z pompy wywaliłem.
O.
Ja w sumie wiesz co możemy tu robić? Grać solo. Będziemy mieć więcej fragów jeszcze.
Walą się tam na dole.
O.
Kurwa, ej, jakie czyste pole.
Ja krosuję tych gości jak coś. Aha, krowa ma.
Oni są na dole. Tam, co tam, kurwa, krowa, wyjebiemy ich. Chcemy mieć krowę. A on ma dużo ammo piątki na pewno.
Tak. O, o.
Są plusy. Doszukuj się plusów.
Są plusy dodatnie i plusy ujemne.
Tak właśnie było.
A kolego.
I oni są gdzieś pod nami.
No wiadomo.
Strzelili za te rejony.
Mhm. Czekamy, gdzie będzie następna strefa.
Auto. To przy mnie jak coś.
Co, kupę idziesz?
Mogę ich zabić? Dwa auta, dwie dacie.
Strzelaj. Sprowokuj, może tu przyjadą i będziemy mieli ammo.
Nie, pojechali po dropa, wiecie?
Tam się na dole z Easy walili, no nie?
No, gdzieś tutaj walili na to.
O Jezu, jaka strefa.
Przede mną na N są.
Super strefa.
Tam dacie biedna.
No to chyba przegramy ten mecz przez strefę, nie?
U mnie są jest trzy gości.
Czy? Gdzie są ci z dołu? Z prawej.
U mnie są.
Na dole 75 było.
No to mamy broń.
Na domkach są na N. Przy drodze te domki.
9 killi.
Panowie, domki.
Na N.
Ta.
Tak. Na tych domkach po prawej stronie
Okej.
Nie wiem jak.
Na tym jednym domku, czy na tamtych dalej domkach?
są tam UAZ stoi. Na tych ogólnie na domkach.
Jest strzelanie do botów, nie.
No.
Są boty, to nie są ludzie.
No i kurde no.
Są boty.
Nie obrażaj ich!
Już patrz co ja robię.
Boty też mają uczucia.
Strzelam im w plecy, oni się nawet nie obracają do mnie.
Bo nie wiedzą, gdzie dostają, no.
No, w plecy, kurwa. Dosłownie plecy.
Robiłbym to samo, gdy miał amunicję, nie?
Ale nie... He.
No to dajcie mu ammo jakoś, ale...
Apteczki. Nie, mam już.
Widzę tych kolesi tam w domku. W tym pierwszym są od razu.
Tak?
I z tym na lewej stronie.
Apteczki nie bierzecie apteczek?
Ja mam.
Już mam ich tyle, że...
Ja wezmę.
Ja mam tutaj 5 leży, Hena.
Mhm, wezmę.
Kat któryś ma z nich, czy nie?
Wsiadasz?
Tak, poczekaj na mnie, tak, poczekaj, tylko muszę się nakoksować trochę.
Też wezmę.
A się strzelają na domkach, ale wariaci tam. Uch.
Masz ammo headu trochę 5,56?
Dwa magazynki.
Dobra, to nie. To idziemy.
Ja mam 200.
O, to zaraz mi dropniesz, dobra.
No to szybko, no to...
O kurwa.
A Kalo tu jest.
No tutaj zabiłem przecież 4 kości.
Dacie mamy. Ej, dacie mamy.
Rzuć ten.
Macie to.
Trochę tego ammo.
Mhm. Mi też. No,
Rzuciłem wam, ślepaki. Do headowi rzuciłem.
Tam masz headu kamizelkę trójkę.
Tu jest 70.
Tam masz kamizelkę trójkę, tu.
Gdzie?
No jest na full.
Są same trójki tu. Nie wiem.
Na tych domkach się strzelają cały czas. A już w strefie czekam.
Widzę gościa. Biegnie. 2, 3, 3, 4, 5.
No ile?
Widzicie?
Strefa, wsiadamy panowie.
Tak.
Mamy tyle apteczek, że my...
Życie.
Hedu, co ty robisz?
Jezus Maria. Ty co ty robisz?
Hedu! Dobra, Heda nie ma.
Headu się czołgał.
Hedu idzie w strefę.
Nie.
Dobra, jestem.
Nie macie już.
No to chyba co nie ma.
Masz apteczki.
Co, zabraliście oba samochody, niech zgadnę, tak?
Nie, nie.
No nie, wywaliło cię.
Nie, wywaliło cię.
Ej, ty biegasz.
Nie, jestem.
To biegnij szybko.
Aha.
Jest tam samochód. Masz apteki.
Ale nie mam samochodu.
No to, no jest buggy, na pewno, jest buggy.
Mam bagiego, mam bagiego.
Na domkach są.
Naszprycuj się, naszprycuj się.
Całe szczęście jestem już jestem całe szczęście naszprycowany.
Ma ktoś jeszcze tam ammo trochę?
Do czego?
Do piątki.
Jebana strefa.
140 mam, chodźcie, rzucę.
Kto to za pojeb projektował te strefy, ty?
No przynajmniej oni nie mają w domkach. Jezu!
W oknie jest już.
No jest, był.
What?
Jak jest w ogóle?
Fajna strefa, co chcesz?
Tu zewsząd mogą przyjść, nie? Znaczy niby nie powinni, ale... Tam jest to.
Jest, wyszedł. Przy aucie jest. Widzicie? Przy aucie jest.
Mhm.
Drugi. Ja myślałem, że...
Koła, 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 koła.
Ja myślałem, że on... By się poczekali, by wsiedli do tego auta, wiecie?
Dobra, jeszcze, wiesz co, jeszcze wsiadą, podejrzewam.
Nie ma wsiadania do auta.
Nie, nie mają już opon, wiesz?
Nie ma kurwa wsiadania. Biegnie koleś z lewej. Na ulicy. Co on kurwa robi?
Ej, trzech gości na środku, ty! What the fuck?
No mówię.
Co oni robią?
Gdzie?
Zawraca! A nie, jednak nie zawraca. Na środku, za skałą. Co oni robią, ty? Ej, co oni robią?
User in your channel time.
What the fuck?
Ła!
O, to dobre, to dobrze zagrali, dobrze.
Jeszcze jest tam.
No jeszcze jest, SKS-a ma.
No.
Ale jest po bani, bo nie ma hełmu.
Mhm.
Jeszcze ktoś inny strzelał, bo.
Ej, strefy nie mamy.
Ej, jakaś snajpa wali.
User entered your channel.
Ej, snajpa wali z domków chyba.
Dobra, jestem.
Mhm.
Ej, bo ta strefa.
10 osób do końca.
Head, uważaj, lewa.
SKS do was. Telefon miałem, sorry.
I oni mają strefę? Tak.
Telefon miałem.
No i co mnie to obchodzi?
Chill, Zizi, idziemy.
Idziemy pod krowę?
Jak nie widzę ich, wiecie?
Oni byli po prawej.
Bardziej jest.
Oni biegną do strefy pewnie.
Ja widziałem kara z tyłu, ale go nie biorę, niestety, bo jest za daleko.
Prawej.
Gdyby nie ten telefon, to bym go podniósł.
Head, uważaj, oni tu byli.
Tam rzut jest. Tu są, tu są!
Ej, jest, jest!
Na E, na E, na E.
Widzę go, za kamieniem.
U nas.
Kamień.
Dobra, dobra, zneutralizowany.
Wiem, widzę, granat rzucałem.
Drugi jest.
Tak.
Rzucam mu najda.
Leży. Jeszcze jeden. Leżą.
No, uważajcie, granat, granat, uważajcie.
Leży. Jest, win! Boże.
Ci, ej, nie idźcie na ten lód już od razu.
Kurwa.
Granaty, nie? Strefa!
Ej, strefa!
Boże.
No ej, no kurwa, nie blokuj mnie.
Dwie osoby są tylko, dwie osoby się zostały.
I nas zajebią.
No, mogą.
Nie, niemożliwe już.
Jest.
Nie mam pojęcia, gdzie oni są.
No, a my nie możemy się zatrzymać, bo strefa.
No, może być wódka.
Starczy wam amunicji.
Dobra, tutaj możemy się położyć.
Są przede mną są.
Dobra.
Za kamieniem jest dwóch. Zabijcie ich już.
Lecę.
A, dobra.
Jak podbiegniecie, to zginiecie.
Dobra. Za kamieniem jest dwóch.
Mamy strefę.
No, czekajcie.
Kurwa, nie mam już najda.
Ja też.
Oni nie mają strefy na tym kamieniu.
No.
Wiem, dlatego...
Czemu mówię?
Dlatego nie raszujmy.
Już jest, dobra.
Ej, stół.
A WM-kę mają.
No.
Widzę go. Nie, nie wychylam, nie wychylam, bo on ma AWM-kę.
Ej, może wybierz inne drzewo, bo tak.
Nie, nie, nie. Dwóch jest za tym drzewem.
Nie ma innego drzewa.
Dwóch jest za drzewem, nie za kamieniem. Za drzewem na 15.
Widzę.
Krosuje do mnie jeden. Granat mi rzucił, ty. 0 HP ma ten.
Leży.
Dobra, dobranoc. AWM-ka została się.
Leży.
Ile?
GG.
4.
Ile fragów?
5.
11.
6.
Kurwa, ten co robi, nie? Ale on tam był, gdzie byli ludzie, no.
Nie, to nie chodzi o to, żeby byli ludzie. Ja widziałem, on miał celownik.
Nie, ja po prostu szedłem.
Nie, on miał celownik.
O patrz.
On miał cały czas celownik, a
No.
To czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz, kto ilu zrobił?
ja nie miałem.
Ja zrobiłem 6.
4 to mamy 10, 11 to mamy 20.
5.
26 fragów.
A rekord 28. Ale już jest następny materiał.
No, no.
Ej, no.